Pomyślmy razem o ważnej sprawie. Do kiedy będziemy odkładać poszukiwanie tego, co najlepsze dla siebie? Wiemy, że mamy potencjał, że są zmiany do dokonania i nowe początki do zrealizowania. Jednakże często wpadamy w pułapkę, odkładając te przemiany na przyszłość, jakbyśmy mieli całą przestrzeń czasową świata. Nadchodzi koniec roku, dokonujemy refleksji nad minionym rokiem, wyrażając pragnienia, aby następny był lepszy. Tak naprawdę jednak mówimy o nawykach naszego życia. Powtarzamy sobie, że możemy być szczęśliwsi, bardziej spełnieni, jeśli zaczniemy działać teraz, zamiast czekać na idealny moment, który być może nigdy nie nadejdzie. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, że wielkie zmiany, te naprawdę transformujące nasze życie, zaczynają się od codziennych, drobnych działań? Może to być wstawanie trochę wcześniej, by znaleźć czas dla siebie, przeczytanie inspirującej książki, podjęcie kursu rozwijającego umiejętności, albo nawet odwaga powiedzenia nie, gdy coś nie ma sensu dla ciebie. Odkładanie poszukiwań tego, co najlepsze, to jak odkładanie swojego szczęścia na przyszłość, zawsze czekając na jakiś magiczny dzień jutrzejszy. Ale magia tkwi w dzisiejszym dniu, w wyborach, które podejmujemy teraz. Mario Sergio Cortella często mówi o znaczeniu życia z przeznaczeniem, o tym, by nie pozwolić, aby życie nas porywało w każdą stronę, tylko odzyskać kontrolę i kierować swoim własnym życiem. Więc dlaczego by nie zacząć dzisiaj? Zastanów się nad jedną małą zmianą, którą można wprowadzić natychmiast i podejmij pierwszy krok. Może to być mały krok, ale jest to krok we właściwym kierunku. Nie pozwól, by czas upływał, nie starając się być dla siebie najlepszym. W końcu, jak przypomina nam Cortella, życie to akt odwagi i determinacji. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, zawarł całą istotę tej filozofii w dwóch słowach: wytrwać i opierać się. Wytrwać w dobrych rzeczach, w czynach, które nas podnoszą, a opierać się pokusom, złym nawykom, które nas pociągają w dół. Patrząc na początek nowego roku, jest to doskonały moment, aby zastanowić się i dokonać przeglądu naszego życia, identyfikując to, co należy porzucić, a co należy pielęgnować. Porozmawiajmy o nawykach inspirowanych filozofią stoicyzmu, które mogą zmienić nasze codzienne życie. Małe zmiany, które sumują się, tworzą nową wersję nas samych. Jak powiedział George Washington, wiele małych czyni wielkie. Oznacza to, że rzeczy kumulują się stopniowo, a to te małe kroki prowadzą do wielkich przemian. Po pierwsze, pomyśl o porzuceniu negatywnych nawyków. Może to być zwlekanie, które powstrzymuje nas przed działaniem, nadmierna krytyka siebie, która podważa nasze zaufanie, albo nawet nadmierna troska o rzeczy poza naszą kontrolą. Epiktet zawsze przypomina nam, abyśmy skupili się na tym, co możemy kontrolować, a zignorowali to, co wykracza poza nasz zasięg.
Teraz porozmawiajmy o nawykach, które powinniśmy zacząć pielęgnować. Filozofia stoicyzmu uczy nas o znaczeniu wytrwałości, zachowania spokoju i jasności nawet w obliczu przeciwności. Codzienne praktykowanie wdzięczności, doceniając małe rzeczy, to doskonały początek. Medytacja na przykład może pomóc nam znaleźć spokój i równowagę. Ponadto rozwijanie nawyku refleksji nad naszymi działaniami na zakończenie każdego dnia może dać nam cenne wskazówki, jak możemy się poprawić. Innym kluczowym nawykiem jest samodyscyplina. Wytyczaj sobie małe codzienne cele i realizuj je, nawet jeśli wydają się nieistotne. To zaangażowanie w siebie wzmacnia Twoją wolę i tworzy solidną podstawę do osiągnięcia większych celów. Pamiętaj, kluczem jest rozpoczęcie od małego. Małe zmiany, gdy są praktykowane konsekwentnie, kumulują się i prowadzą do wielkich wyników. Nie lekceważ mocy małego kroku. Wytrwałość i opór, jak nas uczy Epiktet, to postawy, które możemy stosować każdego dnia. Zenon, założyciel stoicyzmu, uczy nas, że dobro jest osiągane poprzez małe kroki, które nie są bez znaczenia. Zamiast obiecywać wielkie zmiany, skoncentruj się na realizacji drobnych, codziennych działań. Na przykład, zamiast obiecywać więcej czytać, zobowiąż się do przeczytania jednej strony dziennie. Nie obiecuj radykalnej zmiany w diecie ani codziennym rozkładzie. Zacznij od codziennego spaceru. Podejmuj małe decyzje i buduj na nich. Książka Atomic Habits Jamesa Cleara podkreśla znaczenie tych małych zmian, które mogą prowadzić do znaczących rezultatów. Zwykły zwyczaj to najmniejszy możliwy element budowy pozytywnej zmiany, więc nie oszukuj się i nie wyprzedzaj. Pomyśl o najmniejszej rzeczy, od której możesz zacząć. Nie pozwól, by lęk cię ogarnął. Jak mówi Marek Aureliusz w rozmyślaniach, dziś udało mu się uniknąć lęku, po prostu go odrzucając. Nie uciekł fizycznie, bo lęk był w nim. Nie obwiniaj zewnętrznych okoliczności. Jesteś odpowiedzialny a za swój lęk, swoje uczucia i projekcje związane z obawami. Lęk nie pomaga, nie czyni cię lepszym, a nie rozwiązuje problemu. Tylko przedwcześnie torturuje cię tym, co może lub nie musi się wydarzyć. Ustanów rutynę. Nie da się wykształcić dobrych nawyków bez rutyny. Nawyki i rutyny współpracują ze sobą. Wstawaj wcześnie, spaceruj i unikaj telefonu w pierwszej godzinie dnia. Pisząc rano, zmierz się z twoim najtrudniejszym projektem najpierw. Nie zajmuj się początkowo e-mailami, zebraniami czy telewizją. Najpierw zmierz się z dużym projektem twórczym. Opanuj swoje poranki i bądź osobą ranną. Pamiętaj, że małe, codzienne działania mogą prowadzić do dużych przemian. Poprzez stosowanie tych kroków zainspirowanych filozofią stoicyzmu i praktykami sugerowanymi przez Jamesa Cleara, możesz stworzyć nową wersję siebie, bardziej odporną i skupioną.
Wytrwaj w małych działaniach, opóźniaj pokusy i lęki. W ten sposób buduje się dobrze przeżyte życie. Jak powiedział Seneka, życie bez planu jest wyrywkowe, a zasady są konieczne, aby unikać chaosu i bałaganu. Umiejętność wydania rozkazu zrezygnowania jest kluczowa. Dwight Eisenhower na przykład palił cztery paczki papierosów dziennie przez czterdzieści lat. Gdy jego lekarz ostrzegł go, że umrze, jeśli nie przestanie, wydał sobie rozkaz i nagle przestał. To postawa zgodna z ideą stoicyzmu, która podkreśla, że żaden człowiek nie jest naprawdę wolny, jeśli nie potrafi nad sobą zapanować. Seneka twierdzi, że wszyscy jesteśmy niewolnikami czegoś. Niektórzy są niewolnikami seksu, władzy lub ambicji, podczas gdy inni mogą być niewolnikami codziennych nawyków, takich jak poranna filiżanka kawy. Wszyscy musimy się czegoś zrezygnować, aby stać się osobą, którą chcemy być. Często twierdzimy, że nie mamy czasu, ale jeśli zainstalujemy aplikację do zarządzania czasem w telefonie komórkowym, zdamy sobie sprawę, że mamy czas. Po prostu wybieramy go na rzeczy, które być może nie są tak ważne. Oglądamy wiele wiadomości, marnujemy czas na bezcelową przeglądanie, ale twierdzimy, że nie mamy czasu. Niemniej jednak możemy podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące tego, jak wykorzystujemy swój czas, dając priorytet temu, co naprawdę się liczy. Jedną z najlepszych zmian nawyków, jakie możemy wprowadzić, jest zmniejszenie pola widzenia. Musimy być świadomi tego, co dzieje się w świecie, ale nie jest konieczne bycie obsesyjnie z tym w czasie rzeczywistym. Unikanie spożywania informacji, które sprawiają nam źle albo prowadzą do katastroficznych myśli, jest kluczowe dla poprawy. Według Epikura musimy być gotowi nie wiedzieć o niektórych rzeczach i skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Odczepienie się od materii, praktyka zakorzeniona w filozofii stoickiej, oferuje cenną perspektywę na prawdziwą naturę szczęścia. W świecie często skupionym na akumulacji dóbr materialnych, filozofia stoicka przypomina nam, że prawdziwe bogactwo tkwi w docenianiu doświadczeń i relacji, a nie w rzeczach materialnych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uprawianie materialnego odczepienia może oznaczać uwolnienie się od nieustającego poszukiwania coraz więcej rzeczy i odnalezienie zadowolenia w prostocie, ceniąc rozwój osobisty i znaczące więzi. Cyceron wyzwala nas do stawienia czoła trudnościom każdego roku, sprzyjającemu rozwojowi osobistemu i przekraczaniu granic. Zamiast się ustatkować, zmierzenie się z corocznymi wyzwaniami zapewnia nam ciągłe doskonalenie i poczucie spełnienia. Wyobraź sobie skoczyć do Tybru w Rzymie w pierwszym dniu roku. To akt afirmacji kontroli, demonstracja, że jesteś odpowiedzialny nawet w obliczu dyskomfortu. Wybieranie przyjaciół, którzy wspierają twoje postępy, jest kluczowe, gdyż mają bezpośredni wpływ na to, kim się stajesz.
Relacje z ludźmi dbającymi o swoje zdrowie wspierają twoje zdrowie, podczas gdy ambitne przyjaźnie pobudzają ambicje w tobie. Dlatego też otaczanie się ludźmi, którzy motywują do poprawy, jest istotne, ponieważ jesteś średnią osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Starożytni stoicy tworzyli koło cyników, spotykając się na kolacjach, wydarzeniach, filozoficznych dyskusjach i czytaniu książek. Relacja między Seneką a Lucyliuszem, jak przedstawiona w listach Seneki, ilustruje, jak obaj się uczą, ucząc jednocześnie. Ocena, z kim spędzasz czas, kształtuje fundamentalny nawyk, który wpłynie na twój rozwój. Stawienie czoła wyzwaniom i rozwijanie dobrych przyjaźni są fundamentalnymi elementami pełnego życia. Rozpocznij rok, wybierając wyzwanie, które naprawdę cię motywuje. Może to być osobisty projekt, cel zdrowotny, nowa nauka. Jednocześnie dokonaj szczerej oceny swoich relacji. Kim są osoby, które cię otaczają? Popychają cię do przodu, czy trzymają na jednym miejscu? Na przykład, jeśli pragniesz poprawić swoje zdrowie, znajdź przyjaciela, który ma ten sam cel. Organizujcie wspólne spacery, dzielcie się zdrowymi przepisami i wzajemnie się motywujcie. Jeśli celem jest awans zawodowy, poszukaj mentorów i kolegów, którzy inspirują i stawiają ci wyzwania w rozwoju. Pamiętaj o ważności małych kroków, jak już wcześniej wspomniano. Nie trzeba robić radykalnych zmian od razu. Wybierz sobie małe wyzwanie i zacznij od tego. Prawdziwa transformacja pochodzi z konsekwentnych i świadomych działań. Inspirowani starożytnymi stoikami i koncepcjami Cycerona, widzimy, że stawianie czoła wyzwaniom i pielęgnowanie dobrych relacji są praktykami ponadczasowymi, które nadal mają znaczenie. Przejmując te praktyki jeszcze przed końcem tego roku, będziesz na drodze do bogatszego, pełniejszego i bardziej znaczącego życia. Marek Aureliusz podkreśla w rozmyślaniach, że wszystko w życiu pochodzi z przemiany, czy to pozytywnej, czy negatywnej. Opór przed zmianą nie tylko odwraca uwagę od czegoś niekontrolowanego, ale także blokuje cenne możliwości. W świecie ciągłych przemian stoicy zachęcają do przyjmowania, dostosowywania się i akceptowania zmian, zamiast walczyć lub się bać, ponieważ one zdarzą się niezależnie od naszych uczuć. Mówienie nie częściej jest kluczowe. Większość rzeczy, które robimy, nie jest istotna. Odrzucenie tego, co nie jest zasadnicze, przynosi podwójne korzyści, pozwalając skupić się na istotnych rzeczach i poprawić je. Każde tak oznacza nie dla czegoś innego.
Odrzucanie tego, co nie ma znaczenia, tworzy przestrzeń dla tego, co naprawdę się liczy. Nie w sposób wahający się, ale zdecydowany. Powrót do rytmu jest istotny, nawet po porażkach. Wszyscy popełniamy błędy w naszych podróżach, jak to zauważa Marek Aureliusz, i jest to normalne. Ważne jest, aby podnieść się po upadkach i świętować ludzkość. To, co naprawdę się liczy, to powrót do rytmu. Możemy być wstrząśnięci okolicznościami, zawodzić w naszych postanowieniach noworocznych. To naturalne. Istotne jest podnoszenie się większość czasu, kontynuowanie drogi i zawsze do niej wracanie. Codzienna praktyka wdzięczności kształtuje się jako potężne źródło pozytywności i dobrobytu w filozofii stoickiej. Wyrażanie wdzięczności każdego dnia jest sposobem na uznanie małych błogosławieństw w naszym życiu. W tym jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przyjęcie tego zwyczaju oznacza regularne robienie przerw, aby zastanowić się nad rzeczami, za które jesteśmy wdzięczni, czy to zaraz po przebudzeniu, czy przed snem. Wyrażanie wdzięczności wzmacnia więź z teraźniejszością i kultywuje mentalność obfitości, pozwalając nam stawić czoło wyzwaniom z odnowioną perspektywą skupioną na docenianiu i pozytywności. Podsumujmy więc kilka kluczowych praktyk na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zainspirowanych filozofią stoicką i naukami Marka Aureliusza. Akceptacja zmiany. Przyjmij zmianę jako naturalną część życia. Nie opieraj się temu, na co nie masz kontroli, lecz dostosuj się i zobacz pojawiające się z transformacją możliwości. Mów nie do nieistotnych spraw. Oceń swoje działania i zobowiązania. Mów nie temu, co nie jest istotne, aby zrobić miejsce na to, co naprawdę ważne. Określaj priorytety z przekonaniem. Powrót do tempa po porażkach. Rozpoznaj, że błędy i porażki są częścią podróży. Wstań, odzyskaj równe tempo i idź naprzód. Stałość jest ważniejsza niż doskonałość. Codzienna praktyka wdzięczności. Włącz wdzięczność do swojej codziennej rutyny. Zastanów się nad błogosławieństwami w swoim życiu i regularnie wyrażaj wdzięczność. To wzmacnia Twoje połączenie z teraźniejszością i promuje pozytywne nastawienie. Podążając za tymi praktykami, możemy uczynić z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku czas wzrostu, odporności i satysfakcji osobistej. Filozofia stoicka oferuje nam cenne narzędzia do pełnego i świadomego życia, stawiając czoła wyzwaniom z odwagą i wdzięcznością. Nasza podróż przypomina rzekę, pełną zakrętów i przeszkód. Ale tak jak skok do Tybru w Rzymie, czasem musimy pozwolić sobie na doświadczenia, przejąć kontrolę nawet wówczas, gdy wydaje się to zimne i niekomfortowe. Ludzie wokół nas odgrywają kluczową rolę w tej podróży. Wybór przyjaciół i towarzyszy, którzy nas napędzają, to jak wybieranie odpowiednich prądów, które nas dalej popchną.
W końcu jesteśmy średnią osób, z którymi spędzamy najwięcej czasu. Zmiana jest nieunikniona, ale zamiast jej się bać, przyjmijmy jej możliwości z otwartymi ramionami. W świecie ciągłych przemian adaptacja i akceptacja zmian pozwalają nam surfować na falach życia, korzystając z każdej pływy. Mówienie nie to supermoc. Pozbywanie się zbędnego tworzy miejsce na istotne rzeczy. Uczenie się mówienia nie do rozproszeń otwiera drzwi do stanowczego tak dla rzeczy, które naprawdę się liczą, te, które sprawiają, że nasze serce bije mocniej. Porażka jest częścią ludzkiego doświadczenia. Marek Aureliusz przypomina nam, że powinniśmy celebrować naszą ludzkość, podnosząc się za każdym razem, gdy upadamy. Chodzi nie o to, że upadamy, ale o powrót do rytmu, zachowując melodię życia. I jak codzienne podziękowanie, doceniajmy małe błogosławieństwa, które przenikają nasze dni. Praktykowanie wdzięczności wzmacnia nasze połączenie z teraźniejszością, napełniając nasze serca pozytywnością. Dlatego w tej burzliwej podróży przyjmijmy nieznane, wybierajmy mądrze nasze towarzystwo, celebrujmy nasze wzloty i upadki, mówmy nie tym, co nas odwraca i dziękujmy za małe radości. W ten sposób będziemy płynąć jak odporni rzeki, kształtując własną drogę w ogromie życia. Dziękuję, że poświęciliście czas na ten film. Udostępnijcie to niesamowite treści, by zainspirować przyjaciół i rodzinę. Rejestrując się na kanał, zapewniacie sobie więcej istotnej i motywującej treści bezpośrednio do swojej skrzynki odbiorczej. Zostańcie członkami, aby uzyskać dostęp do ekskluzywnych korzyści. Nie przegapcie następnego wideo, które pojawi się na ekranie. Obiecuję, że będzie niezapomniane.